Windows dziesięć posiada kilka nieoczywistych lub ukrytych funkcji. Większość z nich, jak chociażby proste skróty klawiszowe, znają chyba wszyscy użytkownicy tego systemu. W tym materiale pokażemy Wam jednak kilka bardziej zaawansowanych sztuczek dla systemu Windows dziesięć.
Zacznijmy od prawdziwych podstaw zaawansowanego użytkowania Windowsa. Tak zwane Power User Menu daje nam szybszy dostęp do często poszukiwanych funkcji, menu aplikacji, menadżera urządzeń czy też ustawień. Uruchomimy je na dwa sposoby, klikając prawym przyciskiem myszy na ikonę startu, bądź też za pomocą skrótu Windows i X. Odbieranie S M S-ów z poziomu komputera i synchronizacja zdjęć pomiędzy smartfonem a Windowsem dziesięć to bardzo proste funkcje. Wystarczy aplikacja o nazwie Twój Telefon, którą znajdziemy w Windowsie dziesięć. Za jej pomocą sparujemy system i telefon znajdujący się w tej samej sieci Wi-Fi. Aplikacja umożliwia przenoszenie zdjęć, a także odbieranie i wysyłanie S M S-ów z poziomu Windowsa. Korzystanie z wiersza poleceń jest czasami konieczne. Zdarza się, że wpisujemy tam komendy, które odczytaliśmy na przykład na forum poświęconym konkretnemu problemowi, bądź też chcemy obserwować inne procesy w tle. W takich przypadkach możemy ustalić poziom przezroczystości okna wiersza poleceń. Wystarczy, że przytrzymamy klawisze Shift i Control i rolką myszy zjedziemy w dół. Windows dziesięć posiada opcję zmiany domyślnego koloru aplikacji na ciemny, co działa podobnie do popularnego w wielu aplikacjach trybu nocnego. Funkcję tę znajdziemy w ustawieniach personalizacji w zakładce Kolory. Wybór ciemnego trybu aplikacji zmieni kolor okien menu, ale też na przykład przeglądarek. Jak szybko ustawić swoje zdjęcie na awatar widoczny podczas logowania? Włączamy menu Start, klikamy prawym przyciskiem myszy na ikonę naszego konta i wybieramy opcję Zmień ustawienia konta. W głównym oknie możemy wybrać, czy chcemy dodać zdjęcie zapisane na komputerze, czy też zrobić je kamerką. Wiecie, że nie musicie włączać przeglądarki, by wejść na jakąś stronę? Pasek adresu możecie bowiem przypiąć do paska zadań na dole ekranu. Wystarczy kliknąć na niego prawym przyciskiem myszy i z menu wybrać paski narzędzi, a następnie adres. Teraz po wpisaniu adresu domyślna przeglądarka uruchomi się sama i przeniesie nas na wybraną stronę. Jak ustawić aplikacje domyślne, między innymi przeglądarkę lub eksplorator zdjęć? W ustawieniach systemu Windows wybieramy aplikacje, a następnie zakładkę aplikacje domyślne. To było akurat proste. Pamiętacie tryb awaryjny? W Windowsie dziesięć też możemy znaleźć tę funkcję, ale jest ona nieco schowana. Do tej, jak i kilku innych zaawansowanych funkcji rozruchu systemu dotrzemy, wybierając opcję Uruchom ponownie z przytrzymanym klawiszem Shift. Aktualizacja Windowsa to dla wielu udręka i konieczność. Istnieje jednak prosty sposób na to, by update'y nam nie przeszkadzały. W ustawieniach systemu musimy odnaleźć nasze połączenie i nadać mu kategorię połączenia taryfowego. System będzie je traktował tak, jakbyśmy korzystali z danych pakietowych w usłudze mobilnej i nie będzie bez naszej wiedzy ściągał aktualizacji.
O tej sztuczce nie wie całkiem wielu użytkowników Windowsa. Jeżeli złapiemy za aktywne okno i nim dosłownie potrząśniemy, zminimalizują się pozostałe. Ponowne potrząśnięcie przywróci zminimalizowane okienka.
To tyle. Jeżeli wy znacie więcej zaawansowanych sztuczek dla systemu Windows dziesięć, nie zapomnijcie podzielić się nimi w komentarzach. Trzymajcie się.